Cześć, jestem One. A to jest Maja. Maja ma dziesiątkę i ósemkę. Cześć, jestem ósemka. One, two, three, four, five, six, seven, eight. A ja jestem seven.
Maciek na siedem.
A zawołamy trójkę. Trójeczko, trójeczko, woła cię szósteczka. Trójka, chodź do mnie. Cześć trójeczko, co u ciebie słychać? Byłaś dziś w przedszkolu? <laughs> Jak było w przedszkolu? W przedszkolu było fajnie! <laughs> Maja. Essa.
No to za chamy.
Esia.
Essa.
Jezu.
Esia. Esia. Esia.
Jestem sobie dwójeczka, dwójeczka. A ja jestem one. I mam jedno oko.